Cześć wam, tu znowu ja, Luna Fury. Akurat ukradziono mi konia, lecz ja się nie poddam z tym, że zaginął mój konik. Jak coś, został ukradziony i nie wiem dotychczas, gdzie on jest. Ale mi się zdaje, że chyba wiem, gdzie może być. Może ktoś go oddał na jakąś bezludną wyspę. Myślę, że coś związanego ma ta Akademia Magiczna. I ten koń, co tu stoi. Co by mógł mieć związanego? Nagle zniknął? No to i ta Akademia Magiczna. Kryształowa. Akurat konia dzisiaj znalazłam rano na padoku. Był. Może go zostawiłam ostatnio. Dziwne. Stajnię mi zburzyli. A co jeśli to pułapka? Już go więcej nie zobaczę. Leaf, mój biedny koniku. Jak mogli ci tak zrobić? Taki biedny jesteś teraz. Nie martw się. Będziesz cały czas ze mną. I tak cię kocham, koniku. Nie martw się. Leaf? Jak ci mogli to zrobić? Leaf, moja droga. Co oni tobie zrobili? Nie wierzę, że te bandale z tobą tak zrobiły. Nie wiem, czy pozwoli się dosiąść. Pewnie będzie myślała, że ja jestem startowym jeźdźcem. Patrzcie, udało się. Pozwoliła mi się dosiąść. Stęskniła za mną. Nie wierzę o tym.
Gdzie chcesz, koniku, jechać? Ciekawe, gdzie ona mnie zawiezie. Ciekawa jestem, gdzie tak pędzi. Akademia Nordożerców? Co takiego? Nie wierzę. Dzięki, koniku. Ale ja nawet nie wiem, co to może znaczyć. To chyba dopiero początek tej przygody? Koniu, to chyba początek mojej przygody. To chyba początek tej przygody jeździeckiej. Pewnie mnie na ostatnią przejażdżkę chce zabrać. Nie wiem. Dzięki, Listka. Nie musiałaś tego robić. Ale ja akurat nie wiedziałam, że mój koń mi tak zrobi. Dalej, naprzód, koniku. Szybszy galop. Wygląda jak cwał. Cwał! Prrr, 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 prrr. Dobry konik. Ufam ci, moja droga.
Co mi chcesz pokazać? Ciekawe. Dobra, teraz kamerki nie mam. GoPro. Co ona mi chce pokazać? Od dziś tutaj mieszkasz? Poważnie? No, nie wiedziałam, że tu jest dziś twój dom, kochana. Ale póki jesteś moja, nikt nie ma prawa mi cię zabrać i odebrać. Icha naprzód! I nikt mi się nie sprzeciwi, żeby cię odebrać, koniku. Drugi raz cię nie stracę. Powyżej tego poziomu nie mogę? Kto to był? Może ten ognisty koń dokoś mnie zaprowadzi? Czemu mnie na padok on zaprowadził? Jej. Nie chciałabym się z tobą żegnać, moja słodka ślicznotko. Ale chyba wyjścia nie mamy. Tu będzie twój dom, kochana. Ach, co by tu zrobić? Dosłownie nie mam pojęcia.
Niestety będę musiała się z tobą pożegnać. Zrobimy ostatni rajd. Pamiętasz te przejażdżki z tatą? Co robiłyśmy? Akurat nie wiem, co zrobię, jak ciebie stracę, kochana. Trudno. Na nas już chyba pora, koniku. Pa, koniku. Już się chyba więcej nie zobaczę z tobą. Żegnaj. <laughs> Co ja teraz zrobię? Smutno. Czasami trzeba się żegnać, ale co zrobię? Katerina? Wiem, że ci smutno z tym się poradzić. Wiem, że mi smutno z tym poradzić, ale nie wiem, czy mi coś doradzisz. No nie wiem. No, szkoda, że musieliście obejrzeć smutne pożegnania mojego konika. Papa, moi kochani.